Cześć kochani, ja jestem Aneta i witam Was serdecznie na moim kanale Polka na emigracji. Tak jak widzieliście przed chwilą, a zaparzyłam sobie właśnie herbatkę, którą dostałam od znajomych. Piszę tutaj, tak jak widzicie, dla Anetki. A dostałam tą herbatkę z Polski, a dokładnie ze Andrychów. Tutaj, słuchajcie, jest podana ulica, jest to Krakowska 68, jest to Studnia Życzeń. Ja sobie już zaparzyłam tą herbatkę, tak wygląda. Wygląda naprawdę bardzo pięknie, bardzo ładny ma kolor. Zaparzyła się ta herbatka tak jak tutaj piszę właśnie na przepisie, czyli 95 stopni Celsjusza, parzyć 3 minuty, słuchajcie. Ogólnie jest to herbata czarna z dodatkami i składa się ona z czarna herbata, skórka pomarańczy, migdały, aromat, płatki róży, goździki i kardamon. Słuchajcie, herbatka wygląda tak, jak widzicie sami, wygląda przepięknie. Powącham.
Zapach jest naprawdę, naprawdę bardzo fajny. A natomiast za chwilę spróbuję tej herbaty i powiem Wam ogólnie, jak ona smakuje, czy polecam, czy nie polecam. A tą herbatkę dostałam właśnie od Basi i Pawła, także kochani, jeżeli mnie oglądacie, serdecznie z całego serca Wam dziękuję. Bardzo mnie zaskoczyliście, dlatego że no nie spodziewałam się takiej naprawdę super niespodzianki, a coś, co mogę wypić z Waszych okolic, to naprawdę robi na mnie ogromne wrażenie. Słuchajcie, chcę z Wami się podzielić właśnie tą herbatką, czy warto ją kupić, czy warto tam pojechać i spróbować. No to próbujemy. Pierwszy łyk. Wow. Bardzo smaczna, słuchajcie, bardzo smaczna. Ja tutaj tą herbatkę piję akurat tylko z dwoma kostkami cukru, więcej cukru nie biorę. Natomiast jeśli Wy chcecie, macie ochotę, możecie jeszcze dodać właśnie cytrynę. A w tym sklepie, tak jak widzicie, Studnia Życzeń, można również kupić wina, alkohole, także można tam się rozsiąść w takie cieplejsze dni i po prostu sobie usiąść na zewnątrz i smakować tych całych, wiecie, pyszności. Ja powiem tak, że spróbowałam tą herbatę, bardzo polecam i z całego serca jeszcze raz Paweł i Basiu bardzo, bardzo dziękuję. Słuchajcie, tak jak widzicie, ja dzisiaj do Was mówię tutaj z moim mikrofonem, który sobie zakupiłam, a jest to mikrofon DJI Mini. Jest to DJI Mini, tak jak widzicie, taki malutki jest on. Taki jest malutki. Taki jest właśnie malutki. Postanowiłam sobie właśnie zakupić taki mikrofon ze względu na to, że teraz, kiedy do Was mówię, to mówię do Was znacznie łagodniej, mówię ciszej, a myślę, że nadal będę dla Was dobrze słyszalna. Pamiętam, że kilka razy też nagrywałam wideo i słuchajcie, było to trochę męczące ze względu na to, że zawsze czułam w sobie, że mówię tak głośniej, tutaj wiecie, w klatce piersiowej wszystko się napinało, bo chciałam być dla Was słyszalna, a ze względu na to, że jest jednak pewna odległość i nie zawsze jest dobrze uchwycony dźwięk, to postanowiłam po prostu kupić mikrofon. Teraz też mogę się oddalić i myślę, że dobrze mnie słyszycie, a ja nie muszę się męczyć i nadwyrężać swojego głosu, żeby mówić głośniej, bo faktycznie Jest to czasami męczące. Jeszcze, o, mogę sobie jeszcze tak, wiecie, przypiąć fajnie, bo tutaj jest taki magnesik, także o. I elegancko sobie, zobaczcie, jak pasuje mi tutaj do bluzki, co nie? No, do takiej ciepłej bluzki. Ubrałam sobie dzisiaj taką właśnie ciepłą bluzeczkę. I chciałam Wam powiedzieć jeszcze właśnie, że ten DJI przyszedł właśnie w takiej fajnej torebeczce, słuchajcie. Także tutaj mam różne takie kabeleczki, kable tutaj schowane. No, ja osobiście jestem zadowolona. Jeśli macie ochotę, to też kupujcie. Jeszcze się napiję.
Cześć, witam się z Wami kolejnego dnia. No, my jedziemy sobie tak rodzinnie, wiecie.
A gdzie jedziemy? Jedziemy do dentysty. Tak, jedziemy do dentysty z dziećmi, także dzisiaj moje dzieci mają tak zwaną labę od szkoły. <laughs> Nie, Aaron?
No.
Jak widzieliście, to byłam też u dentysty z moimi dziećmi. Zęby mają sprawdzone, a co najważniejsze, odbyła się taka kontrola. My tutaj w Belgii w ogóle tak kontrolujemy te zęby dzieci. I w sumie dobrze, że byliśmy, bo mój Aaron jeszcze miał jednego zęba do wyrwania. Tak jak moja Aurelia pozwoliła sobie, wiecie, wyrwać ząb, bo mówiła: mama, ten ząb czy tamten już mocno mi się rusza, możesz mi wyrwać. Także ona to była taka odważna dziewucha. Raz, dwa z nią poszło i nie było problemu. Natomiast mój Aaron, on nie chciał się mamie dać, tam może jeden czy dwa razy pozwolił sobie wyrwać zęba, natomiast no, tego jednego akurat nie chciał. <laughs> No. Jak wiecie, tutaj stoi moja choineczka. Tak, stoi sobie taka ładna choineczka. Teraz już jest taka, już trochę taka lepiej ustrojona, tak jak widzicie, <laughs> bo wcześniej nie było właśnie tych gwiazd betlejemskich. Na szczęście teraz już do mnie doszły. Jeszcze sobie tutaj zapaliłam tą choineczkę, chociaż nie wiem, czy widać, czy nie widać, bo jednak to jest już jasno na dworze.
No, ale widzicie, przyszły gwiazdy betlejemskie, także tak wygląda ta choinka. Powiem Wam, że jestem zadowolona właśnie z całej tej choinki w tym roku, ponieważ jest ona żywa, to przede wszystkim. Jest żywa, wysoka, no i jakaś taka przyjemna. <laughs> Powiem Wam, że już kilka dni stoi u mnie ta choinka, ta żywa choinka i szczególnie dużo igliwia nie gubi. Zobaczymy, jak to będzie później. Także na te gwiazdy betlejemskie czekałam, na szczęście przyszły, dotarły do mnie i w sumie też tak fajnie się złożyło, bo w jeden dzień przyszły wszystkie paczki. <laughs> Był taki, słuchajcie, nawał paczek, bo i przyszła paczka do Adama, paczka do Arona, bo on sobie tam zamówił jakąś zabawkę ze Szwecji. No i przyszła do mnie paczka z moimi gwiazdami betlejemskimi. Także bardzo, bardzo się cieszę. I jeszcze Wam pokażę, jak udekorowałam na korytarzu poręcz. No słuchajcie, specjalnie tutaj zasłoniłam żaluzję, żebyście mogli lepiej zobaczyć, jak ustroiłam tutaj poręcz. Widzicie, tak fajnie się świeci. Tutaj jest taka girlanda. Ta girlanda, ona się składa akurat z dwóch części, bo niestety czasami tak jest, że po prostu w sklepach tak sprzedają krótsze lub dłuższe i wiecie, ja też szczególnych pomiarów nie robiłam, także za bardzo nie wiedziałam, czy taka długość, czy taka. No, także my już mamy tutaj dom sobie ustrojony i tak to wygląda. Już w sumie naprawdę niedługo te święta, także jeszcze będzie trzeba przygotować jedzonko, smaczne, smaczne jedzonko, nasze polskie jedzonko, takie nasze smaczne, smaczne jedzonko. A teraz jeszcze Wam pokażę, jak wczoraj robiłam moje rollo i jaki mam sposób, słuchajcie, na otwieranie słoików, kiedy nie ma mężczyzny w domu albo po prostu śpi i nie ma kto Wam tego otworzyć. Więc nie wiem, jakie Wy macie zwyczaje, kobietki, czy po prostu otwieracie słoik w taki sposób, że walicie tym słojem <laughs> całym o meble, czy po prostu zrobicie to tak jak ja. Jak jesteście ciekawi, to zostańcie ze mną i zobaczcie, jak ja sobie poradziłam z otwarciem słoika.
O, słuchajcie, mam tutaj ogóreczki. Ogóreczki kupuję oczywiście belgijskie. Jest tutaj 670 gram. O, 670 gram. One są takie, wiecie, takie nie takie po polsku, tylko takie zbliżone do polskich. O, tak bym powiedziała. Takie są bardziej jakby w occie. I chyba ich nie otworzę. <laughs> Nie. Także wiecie co? Będę musiała się wspomóc, myślę. Tak, dlatego, że Adam już poszedł spać, a no to muszę sobie jakoś poradzić i poradzę sobie, myślę, z tym nożem. No i wiecie co, ja przeważnie jak nie mogę żadnych słoików otworzyć właśnie swoimi rękoma, po prostu biorę nóż i podważam to, wiecie, to wieczko. Ono musi zrobić tak. O, słyszeliście? Aż dostało się właśnie to powietrze i o, voila, i od razu jest otwarte. Super. Udało się. A ja właśnie robię sobie tutaj mięsko, pierś kurczaczka na maśle z cebulką. Bo to wszystko wskoczy teraz tutaj na tego naleśnika, takie rollo robię. I tu mam już mojego ciepłego naleśniczka. I teraz mojego ciepłego naleśnika pójdzie sos barbecue. A, chyba go nikt nie otworzył, wiecie. O, no właśnie, no. Jeszcze był nieotwarty. Ok, także sos barbecue wchodzi. Tylko tak wiecie, nie za dużo. <laughs> Ok. Tak to wygląda. Teraz sobie położę na to sałatę. Teraz kładę sobie pomidorki. Tak sobie tutaj położę. Te koktajlowe takie na połóweczki. Do tego ogóreczek. Przeważnie też daję, wiecie, kukurydzę, ale dzisiaj już mi się nie chciało iść po tą kukurydzę, także bez kukurydzy. Te moje ciepłe mięsko z tą właśnie cebulką. Tak sobie tutaj położę. Ta cebulka fajnie się tak zeszkliła. W sumie tak, tak troszeczkę się zarumieniła fajnie. Ok, na masełku to było. To było akurat robione na masełku. I jeszcze na koniec troszeczkę tego sosu barbecue. Ok.
I teraz moje rollo zwijam tak właśnie, tak i tak. I w takiej właśnie postaci jem, także smacznego. <laughs> Widzicie, nigdzie nie wychodzi, także fajnie. Polecam. Polecam jeść takie rollo.
Wiecie co, słuchajcie, ja muszę ogólnie jeszcze posmarować sobie moje dłonie. Moje dłonie zawsze smaruję, słuchajcie, takim kremem. Ja w Polsce, kiedy jestem, to kupuję ten właśnie Mediderm. Kiedyś zaczęłam ten krem kupować ze względu na to, że mój syn Aaron miał atopowe zapalenie skóry, jak był malutki. Ten krem ma aż 500 gram, czyli pół kilo i on kosztował 39,90. Nie wiem jak kosztuje teraz, natomiast czasami, a zwłaszcza na tą zimę, słuchajcie, mam tak suche ręce, że bardzo lubię sobie kremować tym kremem moje ręce. Nabieram tak, wiecie, nie za dużo, o tak tyle sobie nabieram. I on jest o tyle, słuchajcie, o tyle on jest fajny, że tak szybko on się wchłania. Jest naprawdę rewelacyjny. Tak samo jak macie na przykład jakieś minimalne zranienie, to wtedy, kiedy nałożycie taki właśnie krem, to on szybko Waszą skórę regeneruje i przywraca do stanu zdrowego. Także wiecie co, ten krem jest też fajny, no bo ja mam tutaj akurat pół kilo, ale też jest bardzo fajny jako 100 gram, 500 gram, 625 gram i nawet 1 kilogram. Jeżeli nie próbowaliście jeszcze tego kremu, to naprawdę spróbujcie, jest fajny. No chyba że patrzycie na opakowanie, żeby wiecie, krem miał fajny design. Oczywiście ja też lubię takie kremy, natomiast te wszystkie w sklepach, co są kremy takie w drogeriach, to te kremy zawsze, słuchajcie, jakieś takie do dłoni akurat, do dłoni, te kremy z drogerii, one były zawsze jakieś takie za tłuste albo jakieś nie takie. Ja już używałam różne kremy i tam markowe, jakieś Dove, nie Dove i żaden, słuchajcie, krem mi tak nie przypasował jak ten Mediderm 3. Czy on jest dostępny za granicą, typu na przykład Niemcy, Francja czy Belgia, to nie wiem, bo ogólnie ten krem pochodzi z Krakowa. Jest to wyrób medyczny, także no nie wiem, chyba nie sprzedawają jeszcze tego kremu właśnie za granicę, ale mówię Wam, naprawdę na 100% jest idealny. Takie rzeczy ja używam tutaj, mieszkając na emigracji, używam zróżnicowanych produktów. Czasami są to produkty z Belgii, czasami po prostu z Polski, także czasami właśnie jak też pojadę do Polski, lubię kupić też coś polskiego. No i nawet w sumie powiem Wam, że tutaj w Belgii też się spotyka różne produkty polskiej marki. Ostatnio też widziałam, to chyba była Oliwka z Johnson's i też widziałam właśnie, że to pisało Made in Poland, <laughs> także bardzo, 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 bardzo fajnie. A Wy za jakimi jesteście kosmetykami? Za szwedzkimi, francuskimi, czy jednak bardziej preferujecie polskie kosmetyki? Jestem ciekawa. Ja już tutaj moją herbatkę wypiłam, była bardzo, bardzo smaczna. Także polecam, naprawdę z całego serca polecam. Ja tutaj moją herbatę miałam posłodzoną tylko dwoma kostkami cukru. Natomiast słuchajcie, mam czasami tak, że ja przeważnie piję kawę gorzką, zwykłą czarną kawę gorzką, ale od jakiegoś czasu czasami lubię sobie wypić właśnie filiżankę kawy rozpuszczalnej z również dwoma kostkami cukru i ze śmietanką. I wiecie co, zauważyłam, że ta kawa jednak mi nie służy, ogólnie z cukrem i ze śmietanką, ze względu na to, że zauważyłam u siebie takie coś, że chce mi się spać, słuchajcie. Ja nie wiem, czemu to tak jest, ale zauważyłam, że po tej drugiej kawie, kiedy ja ją wypiję słodką, to właśnie chce mi się spać. No. I zobaczcie, i tak sobie pomyśleć, że kawa powinna Cię pobudzić, a tutaj no nic z tego. Jeżeli jest właśnie cukier, to chciało mi się po prostu spać. Także niestety, ale będę musiała zrezygnować jednak z tej kawy ze śmietanką i z cukrem i powrócić po prostu do zwykłej kawy czarnej, bo lubię też pić, bo lubię pić właśnie z rana, to koniecznie kawa czarna, gorzka, a na takie tak zwane drugie śniadanie, czy też lunch, jak kto woli, no to lubiłam wypić tą kawę ze śmietaną, cukrem, ale niestety, jak się tak dzieje, tak jak się dzieje, no to trzeba po prostu to odsunąć, żeby funkcjonować normalnie. Ja tak lubię, czasem takie lubię słodkie, wiecie co, i Wam się przyznam. Przyznam się Wam nawet, że zjadłam ciasteczka, one też są słodkie, ale pomału będę musiała naprawdę odchodzić od tego słodkiego. A są takie smaczne te ciastka. <laughs> A Wy co lubicie słodkiego jeść? Ciastka, cukierki, czy jednak czekolada? No jak to jest zima, no to życzę Wam śniegu, jeżeli lubicie, a jeżeli nie, to życzę Wam słoneczka. Słuchajcie, u mnie właśnie aktualnie teraz wychodzi słońce i w ogóle mogę Wam powiedzieć, że pogoda w Belgii, słuchajcie, zwariowała. Jest na plusie, jest plus 15 stopni na zewnątrz. Ja aktualnie w domu nie ogrzewam, nie ma takiej potrzeby, bo kiedy nawet włączy się to ogrzewanie, to naprawdę, naprawdę jest za ciepło. Także życzę Wam takiej pogody, jaką byście tylko chcieli, czy śnieg, czy słońce. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia i mam nadzieję, że do następnego.
Pozdrawiam serdecznie, Polka na emigracji.